Kiedy mnie pierwszy raz namówiono na spotkanie tak zwane autorskie, była to szkoła podwarszawska, a dlatego się zgodziłam, bo moje teksty tam robili tak zwani moi aktorzy, z którymi współpracuję, od kiedy już nie ma pani Ireny Kwiatkowskiej i Jurka Dobrowolskiego, to Krzysiek Kowalewski i Bończak. I oni robili teksty i pani dyrektor szkoły wymyśliła sobie, że młodzież będzie chciała poznać autorkę. Ja wiedziałam, że młodzież nie chce, ale nie wypadało odmówić. I tylko weszłam, ponieważ to było w czasie godzin lekcyjnych, jednak dawno, dawno temu, kiedy byłam młoda, to nie bajkę opowiadam, tylko bo tak moje życie się zaczyna, że dawno, dawno temu w ogóle nikt nie wierzy, że byłam kiedyś młoda, naprawdę byłam. Więc wtedy jak byłam w szkole i miała być matematyka, to nawet jak karalucha pokazywali, to bym poszła. I ci młodzi też dlatego przyszli. Ja czułam, że oni myślą, że Konopnicka do nich przyjechała albo Dąbrowska, w ogóle nie kojarzyli. I właśnie pani dyrektor, żeby ich tak troszkę zainteresować, powiedziała, że pani Czubaszek pisała również teksty piosenek. No i ktoś nie tyle z ciekawości, to przez grzeczność spytał, co ja napisałam. Ponieważ już troszkę mnie, nie ukrywam, wkurzyli, że w ogóle nie wiedzą, kim ja jestem i tak dalej, to powiedziałam, no powiem wam, że na pewno Bogurodzicy nie napisałam. Była cisza, no to jest, a co pani napisała? Więc coś już mnie coraz bardziej to zaczęło tak być nieprzyjemnie. Takiego młodego chłopca z pierwszego rzędu spytałam, no dobrze, powiedz mi, jak myślisz, ile ja mam lat? I on tak na mnie spojrzał, no to było z jakieś 10-12 lat. On tak spojrzał, no co, 80 może? Ja mówię, kto da więcej? I proszę państwa, nie powiem, na czym się ta licytacja skończyła, ale bardzo poważnie. I kiedy na innym, jeszcze jednym spotkaniu z młodzieżą coś tak powiedziałam, a mam taki zwyczaj mówić, a jak się żyje już te prawie 100 lat, to taki młody powiedział, pani naprawdę ma 100 lat? Ja mówię, no nie, nie zupełnie. No więc dlatego dobrze, że wiadomo, że jestem Czubaszek i zastanawiam się, od razu powiem, bo tak, że jestem stara, to niestety widać, ale tu jest jedno zastrzeżenie, że nie jestem aż tak stara, jak wyglądam, bo ja rzeczywiście wyglądam strasznie staro i tu może kogoś rozczaruję, ale to nie jest wina premiera Tuska, że ja tak paskudnie wyglądam. To jest po prostu wina tego, że jestem nałogowcem i nałogowo palę. Ja sobie nawet wymyśliłam hasełko i będę paliła dalej do końca, nawet kazałam się spalić, że jeszcze dymek ze mnie na koniec poleci. To już troszkę z przekory oczywiście. Wymyśliłam właśnie nawet hasełko młodość musi się wyszumieć, a starość musi się wypalić. Ja jestem tego Poza tym ja wiem, że jak się nie pali, pamiętam to, wiem to po sobie, to ja wtedy jak nie paliłam, to gładka buzia, białe ząbki, ładne oko, no z tym, że miałam wtedy 16 lat. Więc może i dlatego ja trochę młodziej wyglądałam, z tym, że nie pięknie, bo urody nachalnej nawet i wtedy nie miałam. I teraz, ponieważ to się pogłębia, bo u mnie tak się porobiło, że ja co roku jestem starsza. Nie wiem, czy państwu też, bo to nie wszystkim. Ibiszowi na przykład wprost przeciwnie. Ja to już mówiłam chyba u Kuby Wojewódzkiego, że poznałam Ibisza i szczerze mówiąc bardziej go lubiłam, kiedy był 20 lat temu trochę starszy. A teraz on jest coraz młodszy. No mnie niestety tak się nie robi. Ja nie jestem z tych, co szwenda się po świecie, chociaż teraz można, po prostu nie lubię, nie wyjeżdżam. Ale przynajmniej w Warszawie, tu pewno w Bydgoszczy też, mnóstwo jest takich billboardów reklamujących biura podróży. I jak tak sobie idę, to widzę. I często są tak zwane last minute, okazja na ostatnią chwilę. I wtedy mi się przypomina mój taki znajomy, aktor zresztą Maciek Damięcki, on kiedyś swego czasu był zięciem Adolfa Dymszy, który kiedy już był jeszcze bardziej silnie dorosły niż ja, był jeszcze dalej grał w Teatrze Syrena na Litewskiej w Warszawie, no i kiedyś podobno sobie stał tak za kulisami, wyjął drewniany patyczek, jakoś miał, wyjął scyzoryk i zaczął strugać ten patyczek. Tak sobie stał i strugał. I taki młody aktor chodził tak wokół niego, strasznie go to intrygowało. Dlaczego ten Dymsza tak struga ten patyczek? No i w pewnym momencie nie wytrzymał, podszedł i mówi, mistrzu, bo tak do niego podobno mówiono, mówi, czy mogę, ja strasznie przepraszam, ale dlaczego pan tak struga patyczek? I Dymsza odpowiedział wtedy, mówi, słuchaj, widzisz, jak ja jestem stary, prawda? No ten tak, ale nie, no bo to jest tak zawsze. I on mówi, słuchaj, no jestem stary, jutro może mnie szlag trafić. I jestem pewien, że znajdzie się jakiś głupek, który powie, a jeszcze wczoraj widziałem, jak strugał patyczek. Ja przysięgam państwu, że ja jeszcze patyczków nie strugam. To nie. Ale jest coś innego, mianowicie na tyle poznałam telewizję od tyłu, od to, że wiem, że to jest tak, jeżeli ja, no w końcu też to się stanie, tym bardziej przecież palenie zabija, ja tyle palę, no to jak to się porobi, a oni na przykład ja 2 dni wcześniej powiedzmy będę w jakimś programie i oni wtedy to puszczą, powiedzą, proszę, już nie żyje, a tu jeszcze cieplutka, jeszcze łapkami machała i to już będzie atrakcja. I stąd głównie mnie zapraszają. Ja byłam, no gdzieś 3 miesiące temu zaproszona, taka dyskusja była w Warszawie na temat książki, tej tradycyjnej.
Chodziło o to, było pytanie, czy książka tradycyjna, taka drukowana na papierze normalnie, czy przeżywa już całkowity kryzys i za chwilę w ogóle przestanie istnieć, czy że tylko e-booki będą tam w internecie. Ja, ponieważ tam głównie była młodzież, która właśnie tak uważała, ja broniłam tej książki tradycyjnej. I w pewnym momencie taki młody człowiek wstał, taki 19 lat i mówi, no pani Maria, nie pani powie, co taki młody człowiek jak ja, to znaczy ten właśnie 19-letni, co może znaleźć w takiej papierowej książce? Ja wtedy powiedziałam, a widzisz, mylisz się, zawsze może znaleźć emeryturę babci. Bo to jest prawda, że kiedyś panie starsze, kiedy jeszcze konta nie były takie modne, to jak dostawała tam jakieś pieniądze czy emeryturę, nawet małą, to na ogół chowała do książki, na ogół zapominała. Bo to mi właśnie ta ukochana Stefania Grodzieńska, która była cudowną panią, opowiadała. I ona też miała, koło mnie mieszkała zresztą i byłam parę razy u niej w domu i ona miała cały pokój w takich półkach mnóstwo książek. I oczywiście jak dostawała, konta sobie nie założyła, emeryturkę niezbyt wysoką, ale dostawała i chowała do książki. Potem oczywiście zapominała, do jakiej książki. Jednocześnie miała, znaczy no ma, znaczy dalej jest jej wnuk, jej ukochany wnuk, którego zresztą na ogół chyba wnuków się bardziej kocha niż dzieci, bo więcej cierpliwości, czasu. A zwłaszcza ten wnuk za granicą się szwendał cały czas, tam nie bardzo dobrze zarabiał, co jakiś czas przyjeżdżał do Warszawy i ona wtedy jako dobra babcia chciała gdzieś go zaprosić, tam na jakiś koniaczek i tak dalej. No i tylko nie wiedziała, gdzie te pieniądze są. I mówiła, słuchaj, ja tu schowałam gdzieś w książce pieniądze, tylko nie wiem w której. I mówi, on nie mógł przecież widzieć, bo był za granicą, do której. Mówi, ale młodzi to mają takiego nosa w tej chwili do pieniędzy. Niby się mówi, że pieniądze nie śmierdzą, a oni tam tylko i od razu znajdował. Dlatego mówię, że rzeczywiście młodzi ludzie mogą przynajmniej emeryturę znaleźć, a w takim e-booku czy tam w internecie no emerytury babci nie będzie.